Jak zarabiać więcej, nie dokładając godzin pracy? Trzy zmiany, o których opowiem w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Tadeusz Korach i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Psychologia Sukcesu pięć zero. Teraz oczywiście pięć zero, bo przyspieszamy. To jest przestrzeń, w której uczymy się, jak żyć, zarabiać i rozwijać się w erze, która nadeszła, sztucznej inteligencji w zgodzie ze sobą, a nie przeciwko sobie. Dzisiaj poruszymy temat, który może Ci się wydawać kontrowersyjny. Oto pytanie odcinka. Czy naprawdę można zarabiać więcej, nie dokładając godzin do pracy? Jeśli jesteś osobą, która czuje, że pracuje za dużo, a zarabia za mało, jeśli czujesz się wypalony czy wypalona, sfrustrowany lub masz wrażenie, że mimo twoich starań nic się nie zmienia, to ten odcinek może być jak zimny prysznic, ale i jak lampka w tunelu. Tylko uważaj, bo w tunelu czasami pojawia się również pociąg. Odpowiedź brzmi tak, można zarabiać więcej bez dokładania godzin, ale trzeba zmienić coś ważniejszego niż harmonogram. Trzeba zmienić sposób myślenia i działania. To nie będzie rozmowa o cudownych trikach, pasywnym dochodzie z dropshippingu czy kolejnej afiliacji. To będzie konkretna podróż przez trzy zmiany, które wdrażają dziś ludzie, którzy nie tylko chcą więcej zarabiać, ale też chcą żyć świadomie i zdrowo, no i w zgodzie z własnymi wartościami. Dlaczego to takie ważne? No bo w erze, która nadeszła, A I i tak zwanej również produkcji pięć zero, która jest wdrażana od jakiegoś dłuższego czasu, nie wygrywają ci, którzy pracują najwięcej. Wygrywają ci, którzy potrafią zarządzać swoją energią, potrafią komunikować wartość i potrafią budować ofertę odporną na kryzysy osobiste i rynkowe. W tym odcinku obalę popularny mit, że więcej godzin równa się więcej pieniędzy. Pokażę Ci trzy konkretne zmiany, które już dziś możesz wdrożyć dosłownie od dziś. Zaproszę Cię do prostego testu, który odkryje Twoją realną wartość na rynku oczami innych ludzi. A wszystko to w tym duchu Psychologii Sukcesu pięć zero, czyli modelu, który łączy psychologię pozytywną Perma pięć zero i inteligencję finansową Money Scripts, no i wsparcie technologii w służbie człowieka. I tutaj mamy taką niespodziankę, przygotowuję bota A I Coach pięć zero, który będzie oczywiście wspomagał nas w tym naszych działaniach polepszania swojego dobrostanu, również oczywiście finansowego. No to co? Gotowy, gotowa? Bierzesz sobie dobrą herbatę i zaczynamy podróż od zmiany myślenia.
Zanim przejdziemy do konkretu, to oczywiście partnerem tego odcinka, jak, <laughs> jak zawsze, jest firma X T B, która, e, prowadzi konta brokerskie, której ja oczywiście sam mam również konto i prowadzę je tam od dłuższego czasu. Mam tam również konto w I K E. Firma X T B jako, można powiedzieć, najlepszy na rynku obecnie broker dla małych inwestorów, ponieważ do kwoty stu tysięcy euro miesięcznego obrotu nie pobiera żadnych opłat. Do tego ma konta wielowalutowe, ma kartę wielowalutową, którą możesz płacić. E, no i w firmie X T B możesz mieć konta w różnych walutach i kupować E T F-y i akcje różnych firm z różnych rynków. Oczywiście polecam konto, link do założenia konta i do informacji o X T B znajdziesz w opisie odcinka. A teraz zapraszamy na część pierwszą. Zaczniemy od największego przekłamania współczesności, że czas to pieniądz. To zdanie, które słyszymy od dziecka, cytowane przez menedżerów, inwestorów, a nawet trenerów rozwoju osobistego. Problem w erze A I i produkcji pięć zero, no to już nie tak do końca prawda. Dziś walutą jest coś innego. Uwaga, skupienie, jakość twojej obecności. To one decydują, czy twój czas ma realną wartość rynkową i ludzką. Tak działają wszystkie media społecznościowe. Wyobraź sobie taką scenę. Pracujesz od rana, robisz rzeczy ważne, odpowiadasz na maile, kończysz prezentację, coś ogarniasz i mimo ośmiu do dziesięciu godzin pracy, bo niektórzy oczywiście dłużej zostają w tej pracy, czujesz się wyczerpany i bez rezultatu. To nie jest brak produktywności, to efekt błędu poznawczego. Utożsamiamy ilość godzin z wartością, którą wnosimy. A przecież to jak z pieniędzmi. Możesz mieć sto tysięcy złotych na koncie, ale jeśli nie wiesz, jak nimi zarządzać, one nie dają ci wolności. Tak samo z godzinami. Możesz przepracować ich pięćdziesiąt tygodniowo i nadal nie mieć wpływu, spokoju ani podwyżki. Dlaczego? Bo nie czas się liczy. Liczy się wartość, którą dajesz. Tu pojawia się kluczowy model psychologii sukcesu pięć zero, PERMA pięć zero. Pozytywne emocje, praca, która ci napędza, a nie wypala. E, czyli mówimy o PERMA, tak? Jeszcze raz. P, pozytywne emocje, praca, która cię napędza, a nie wypala. E, engagement, czyli liczy się nie tylko ile czasu siedzisz przy laptopie, ale jak głęboko angażujesz się w działanie, czyli zaangażowanie. M, czyli meaning, prawdziwy sens pojawia się, gdy czujesz, że twoje działania coś zmieniają. W duchu pięć zero Nie zarabiasz więcej przez większą liczbę godzin. Zarabiasz więcej, kiedy zwiększasz swoją widoczność i wartość. Skupiasz uwagę na działaniach transformacyjnych, umiesz odpoczywać, bo tylko wtedy masz dostęp do realnej kreatywności. To nie są luźne myśli, to dane. Z raportu LinkedIn Workspace Learning w dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynika, że firmy, które wspierają zaangażowanie w karierę takie centryczne, zamiast czasowego nadzoru mają czterdzieści dwa procent lepsze wyniki rentowności i innowacyjności. Zatem twoje pytanie nie powinno brzmieć, ile godzin pracować. Powinno brzmieć, jaka wartość wypływa z tego, co robię. I właśnie dlatego w kolejnych segmentach dzisiejszego tutaj odcinka pokażę Ci, jak tę wartość wycenić, zwiększyć i skomunikować. Bo tylko wtedy Twoje dochody zaczną rosnąć bez dokładania kolejnych godzin. Zostań ze mną, zaraz przechodzimy do pierwszej zmiany. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że coś w Tobie rezonuje z tą nową definicją wartości. I bardzo dobrze, bo teraz czas na konkret. Czas na trzy zmiany, które możesz wprowadzić już dziś bez konieczności rzucania pracy czy zakładania startupy. To są zmiany w stylu pięć zero, świadome, głębokie i możliwe do wdrożenia od razu. Zmiana pierwsza. Przestań wyceniać czas. Zacznij wyceniać transformację. Zbyt długo przyzwyczajano nas do myślenia, ile za godzinę. A przecież twoi klienci, niezależnie od branży, nie chcą kupować twojego czasu, chcą kupować efekty. Zamiast mówić, biorę sto złotych za godzinę konsultacji, zacznij mówić, pomagam rozwiązać problem X w dwa tygodnie za siedemset złotych, bez frustracji, szukania i błędów. Co się zmienia? Zmieniasz energię oferty. Pokazujesz wartość, nie koszt. Przechodzisz z roli wykonawcy do roli przewodnika. Jeśli jesteś na etacie, możesz to zrobić tak. Zrób mini audyt zespołu albo swój własny, bo zależy, czy kierujesz kimś, czy jesteś sam sobie specjalistą. Identyfikuj jedno powtarzalne zadanie, które można zautomatyzować lub usprawnić. Zaproponuj rozwiązanie i zmierz efekt. Przykład z życia taki teraz. Zauważyłam na przykład, czy zauważyłem, że co tydzień tracimy cztery godziny na ręczne wklejanie danych do raportu. Stworzyłem szablon, który skraca to do trzydziestu minut. Efekt? Plus trzy i pół godziny tygodniowo wolnych zasobów. To jest wartość. I to jest argument do rozmowy o awansie, a nie twoja liczba nadgodzin. Zmiana druga. Zwiększ wartość, zanim zwiększysz cenę. To podejście zainspirowane między innymi Alexem Hormozim, z taką książką Oferta za milion dolarów, czy jakoś tak się nazywa. Nie wiem, jak polska, polski tytuł brzmi, nie wiem, czy jest polska wersja. Zanim coś wycenisz wysoko, pokaż, ile realnie dajesz.
Następnie zacznij od pytania. Jakie trzy konkretne rezultaty osiągają moi klienci, współpracownicy i odbiorcy po kontakcie ze mną? Następnie spisz te efekty w języku korzyści. Zbierz trzy dowody. Mogą to być na przykład opinie klientów, twarde liczby, czyli czas na pieniądze, wyniki, konkretne porównania przed i po. Zbuduj z tego nową ofertę lub narrację. Przykład. Mój mentoring kosztuje na przykład osiemset złotych. Klient po miesiącu zyskał trzy godziny tygodniowo i podpisał nowy kontrakt na dwanaście tysięcy złotych. Mówi, że wreszcie wie, co robić z pieniędzmi. Taka komunikacja przestaje być sprzedażą, to budowanie wartości, której druga strona chce stać się częścią. Zmiana trzecia. Stwórz dochód pasywny z tego, co już wiesz. Może być z pomocą A I. Nie musisz tworzyć kursu za dziesięć tysięcy złotych. Zacznij od mikroproduktu, który odpowiada realnie na pytanie Twoich odbiorców. Nie mów, że ty nie możesz. Dzisiaj A I stworzy za ciebie e-booka, wszystko poprowadzi cię za rękę, są przykłady, jak można to opublikować, jak zrobić mikrosprzedaż. Na przykład możesz tego użyć tak. Prowadzisz warsztaty. Zrób checklistę. Pięć rzeczy, które zawsze poprawiam w prezentacjach klientów. Jesteś H R-owcem? Stwórz P D F. Trzy pytania, które pomogą zredukować rotację w zespole do dziesięciu procent. Potem użyj A I, wygeneruj krótkie teksty promujące produkt, ustaw prosty cykl maili, na przykład w systemie MailerLite, który jest darmowy tam do tysiąca klientów. Dostosuj landing page z pomocą również na przykład czata G P T, który zbuduje Ci w zasadzie cały wklejasz kod do WordPressa i działa, lub innego narzędzia do tworzenia treści. No i dzięki temu jesteś dostępny dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu bez konieczności bycia online. Budujesz zaufanie i wartość nawet kiedy śpisz. To nowy strumień przychodu, który nie zależy od liczby godzin, jakie spędzasz przy biurku. To jest duch finansowego kompasu pięć zero. Finanse jako narzędzie wolności, nie presji. Podsumuj. Te trzy zmiany, choć proste, tworzą zupełnie nowy paradygmat pracy. Jeden. Nie sprzedajesz czasu, tylko rezultaty. Dwa. Nie zaczynasz od ceny, tylko od wartości. Trzy. Nie działasz tylko godzinowo, ale także skalujesz swój wpływ. To esencja modelu Perma i Money Script plus oczywiście wspomniany A I Coach w działaniu. W kolejnym segmencie pokażę Ci, jak to wszystko przełożyć na mikrokrok, który możesz wykonać jeszcze dzisiaj. Zanim zaczniesz budować nowe produkty, strategie i oferty, zrób jedną prostą rzecz, która może zadziałać jak dźwignia dla wszystkiego, co robisz. Zmień sposób, w jaki mówisz o swojej pracy.
To nie jest ćwiczenie z marketingu, to ćwiczenie z psychologii postrzegania. Dlaczego to takie ważne? Bo w erze przeładowania informacyjnego nasz mózg nie przetwarza treści, tylko skróty. To, jak opisujesz siebie zawodowo, trafia w trzy sekundy do systemu szybkiego myślenia twojego odbiorcy. Daniel Kahneman by to potwierdził oczywiście. Pułapki myślenia, książka Daniela Kahnemana, polecam. Innymi słowy, nie komunikujesz, czym się zajmujesz. Komunikujesz, jaką transformację oferujesz. Przykład. Zamiast mówić, jestem grafikiem, robię projekty za siedemdziesiąt złotych za godzinę, spróbuj tak. Pomagam markom tworzyć rozpoznawalną tożsamość wizualną, która buduje zaufanie i sprzedaż za dziewięćset złotych za projekt. Widzisz różnicę. W pierwszym przykładzie jesteś usługodawcą do porównania z innymi, w drugim jesteś rozwiązaniem konkretnego problemu, jesteś nieporównywalny. To działa też na etacie. Zamiast jestem specjalistą do spraw kadr, możesz powiedzieć wspieram zespoły w sprawnym działaniu i ograniczaniu ryzyka, formalnie dbając o bezpieczeństwo pracowników i firmy. Taka narracja zmienia przede wszystkim twoją wewnętrzną pewność siebie, percepcję w oczach przełożonych, gotowość innych, by zobaczyć w tobie lidera, a nie tylko wykonawcę. Jak to zrobić? Odpowiedz sobie na trzy pytania. Komu pomagam? W czym konkretnie? Co ta osoba ma po współpracy ze mną? A potem złóż to w zdanie, które brzmi jak wartość, a nie funkcja. To twoja osobista propozycja wartości pięć zero. Sprawdź swój opis na LinkedIn, w stopce maila, na stronie internetowej, czy pokazuje rezultat, czy tylko nazwę stanowiska. Zamiana tej jednej linijki może być początkiem wielkiego przełomu w twoich zarobkach i poczuciu sensu. Bo, jak pokazuje Perma pięć zero, znaczenie i relacje zaczynają się od komunikacji. To nie jest magia, to psychologia i mikronawyk pięć zero. W kolejnym segmencie pokażę Ci, jak zrobić szybki test wartości rynkowej i zobaczyć siebie oczami innych. A to potrafi naprawdę otworzyć oczy i portfel. W świecie, gdzie dominują porównania, algorytmy i oceny, łatwo zapomnieć o jednej rzeczy. Twoja wartość nie zależy od tabelki w Excelu. Twoja wartość to połączenie tego, co dajesz innym i jak to wpływa na ich życie, pracę, emocje. Dlatego dziś zapraszam Cię do prostego testu, który otworzył oczy już mnóstwo ludziom, których znam. Testu, który nie potrzebuje A I ani skomplikowanego narzędzia. Potrzebuje tylko Twojej uwagi. Czym jest test wartości pięć zero? To ćwiczenie z zewnętrznej perspektywy. Ma na celu wydobycie tego, czego Ty sam możesz nie dostrzegać, bo jesteś tym tak oswojony, że przestałeś to doceniać.
Krok po kroku teraz. jeden. Wybierz trzy osoby, z którymi współpracujesz lub współpracowałeś. Mogą to być klienci, współpracownicy, szefowie, partnerzy projektowi. Dwa. Napisz lub zadzwoń i zadaj jedno pytanie. Za co najbardziej cenisz mnie zawodowo? Tylko tyle. Nie tłumacz się, nie wyjaśniaj, że to do podcastu. Po prostu zapytaj. Co się wtedy dzieje? Zobaczysz, co naprawdę rezonuje z innymi. Odkryjesz niewidzialne super emocje jak spokój, klarowność, uważność, które są dziś kluczowymi walutami w świecie przeciążenia. Znajdziesz słowa, które możesz później wykorzystać do tworzenia swojej oferty, C V, profilu na LinkedIn czy prezentacji sprzedażowej, jeżeli prowadzisz działalność. Przykłady odpowiedzi, które mm, słyszą moi klienci, to na przykład: masz dar tłumaczenia trudnych rzeczy w sposób prosty. Z tobą czuję się, że mam przestrzeń na swoje myśli. Dajesz mi poczucie, że jestem w dobrych rękach. To nie są puste komplementy. To konkretne zasoby wartości, które można po pierwsze zapisać, przekształcić w język oferty, no i wycenić. Co dalej? Zbierz te odpowiedzi i stwórz z nich swój profil wartości pięć zero. To może być akapit w twoim bio, sekcja na twojej stronie, element oferty konsultingowej, podstawa rozmowy o awansie. A jeśli chcesz pójść głębiej, no to oczywiście dołącz do słuchaczy tego podcastu, zasubskrybuj, wciśnij ten dzwoneczek, bo w kolejnych jakby odcinkach będziemy się uczyć kolejnych mikronawyków finansowych, w których pokażę, jak te drobne działania wpływają na twój dochód, pewność siebie i niezależność. Na koniec pamiętaj, twoja wartość nie musi być głośna, ale musi być zauważona. Najpierw przez ciebie, przede wszystkim przez ciebie, a później przez innych. Nie bój się wysłać tych listów. To jest pierwszy moment do przełamania czegoś. Jeżeli chcesz od kogoś coś, czyli podwyżkę albo więcej pieniędzy od klientów, to im coś daj, odważ się z nimi rozmawiać. To był taki test wartości pięć zero, prosty, transformujący. Zanim się rozstaniemy, mam dla ciebie jeszcze trzy rzeczy. Po pierwsze, refleksja. Zarabianie więcej nie musi oznaczać pracy więcej. Czasem wystarczy zmienić narrację, dostrzec wartości, którą już masz i zacząć mówić o niej innym językiem, językiem efektów, nie godzin. Jeśli chociaż jedna z dzisiejszych zmian, wycena efektu, mikroprodukt z A I albo test wartości poruszyła w tobie coś ważnego, nie zostawiaj tego tylko jako inspirację. Zrób z tego pierwszy mikrokrok. Dziękuję, że byliście ze mną do tego samego końca. Zapraszam na kolejne odcinki. Oczywiście pamiętajcie o, o łapce w górę, jak zwykle, dla nakarmienia algorytmu. Zasubskrybujcie, żeby wam nie uciekły kolejne odcinki. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!